Dzień dobry, witam Państwa. Jesteśmy na terenie fabryki Metal-Fach Sokółka, która produkuje, jak Państwo wiecie, znakomite rozrzutniki obornika. Za nami stoi absolutna nowość, którą wprowadzamy w tym roku do produkcji seryjnej. Rozrzutnik obornika Viking z systemem nawożenia precyzyjnego z poziomym adapterem rozrzucającym. W ten sposób Metal-Fach Sokółka wpisuje się w ogromny, szeroki temat, e, który w Polsce dopiero się zaczyna, czyli rolnictwo precyzyjne. Rolnictwo precyzyjne to przede wszystkim racjonalne ograniczenie kosztów nawozów i środków ochrony roślin. Za mną stoi maszyna, która jest jednym z ważnych elementów rolnictwa precyzyjnego. Dzięki temu, że zamontowany jest na niej system rolnictwa precyzyjnego, możemy oborniki i inne substraty, które do tej pory musieliśmy od-, rozrzucać na oko, dawkować w sposób kontrolowany i absolutnie precyzyjny. Warto zwrócić uwagę, że adapter poziomy zamontowany na rozrzutniku dzięki temu rozwiązaniu zbliża rozrzutnik precyzją dawkowania do rozsiewacza do nawozu, który, jak wiemy, bardzo precyzyjnie dozuje dawki. Mam ze sobą panel M F S Control, panel, który steruje kontrolą nawożenia, utrzymując zadaną dawkę w tonach na hektar, jednocześnie sterując wszystkimi funkcjami hydraulicznymi urządzenia. Oznacza to, że do sterowania wszystkimi funkcjami hydraulicznymi maszyny potrzebujemy jedynie dwóch przewodów hydraulicznych, zasilającego i powrotnego, oraz oczywiście panel M F S Control, który jest w tej chwili w moich rękach. Y, System dawkuje zadaną ilość materiału na podstawie takich zmiennych jak prędkość maszyny, wysokość otwarcia zasuwy oraz gęstość materiału. Sterownik zbiera informacje z czujników w odpowiednich podzespołach maszyny oraz, y, anteny G P S, który przelicza na końcową prędkość posuwu przenośnika łańcuchowego adekwatną do zadanej dawki. Dodatkowo Viking wyposażony jest w niesamowicie istotny element. Sześć tensorów wagowych z wysoką dokładnością mierzą one wagę załadowanego materiału, co pozwala nam na kontrolowanie rzeczywistej ilości rozrzuconego materiału. Myślę, że powinniście zastanowić się Państwo nad zakupem naszej maszyny wyposażonej w system nawożenia precyzyjnego po to, by w obecnej sytuacji, kiedy mamy bardzo wysokie ceny nawozów, a ceny nawozów organicznych poszybowały w górę i mamy konieczność wnoszenia ich w sposób optymalny, powinniście brać nas pod uwagę jako optymalne rozwiązanie do rolnictwa precyzyjnego.